Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej przedstawiającą jedynkę z Konfederacji Wolność i Niepodległość w okręgu koszalińskim. Nazywam się Krzysztof Robert Chmielewski, jestem prezesem okręgu partii Korwin w okręgu koszalińskim i tym razem będę kandydował z pozycji numer jeden na naszej liście. Może na początek powiem Państwu parę słów, co to jest Konfederacja, bo jak chodzimy po Koszalinie ze zbiórką podpisów, to ludzie nas się pytają, ponieważ nie wiedzą, że taka partia w ogóle istnieje. Wynika to przede wszystkim z tego, że no, mamy blokadę w mediach głównego nurtu. Konfederacja skupia w sobie wolnościowców, narodowców, katolików, środowiska, e, środowiska e, rolników, tak? I tam jeszcze mamy antyszczepionkowców, panią Sochę. Jeżeli chodzi o mnie, to kandydowałem już do Sejmu w dwa tysiące piętnastym roku z Komitetu Wyborczego Korwin z miejsca szóstego, z czwartą lokatą. Prywatnie jestem przedsiębiorcą, od dwudziestu lat prowadzę swoje jednoosobowe przedsiębiorstwo. Żonaty, dwoje dzieci, córka studiuje w Hongkongu, syn chodzi do drugiej klasy liceum. Jeżeli chodzi o nasze tezy programowe, to przede wszystkim wolny rynek jako podstawa gospodarki, tradycyjne wartości chrześcijańskie, jeżeli chodzi o tutaj społeczeństwo i przede wszystkim interes narodowy w polityce. Zdecydowałem się kandydować do parlamentu już pierwszy raz, tak jak mówiłem, w dwa tysiące piętnastym roku, ponieważ postanowiłem w swoim życiu zrobić coś dla ojczyzny, dla dzieci, dla wnuków, ponieważ dzieci już tam dorastają. I przede wszystkim chciałbym powstrzymać młodych ludzi przed emigrowaniem za granicę za chlebem.
Na pewno jesteśmy za tym, żeby odrzucić traktat lizboński, który podpisał Lech Kaczyński i który uważamy, że szkodzi Polsce.
Unia Europejska tak, ale na zdrowych zasadach. Kampania wyborcza będzie polegała, no tak jak to zawsze się odbywa. Mam nadzieję, że wezmę udział w jakiejś debacie. Będziemy robili konferencje prasowe, przedstawimy pozostałych kandydatów z listy oczywiście. Serdecznie zapraszamy, to będzie nasza następna konferencja prasowa.
No i tradycyjne środki przekazu, czyli tam banery, ulotki
I przede wszystkim spotkania z mieszkańcami.
i spotkania z mieszkańcami. Tak, będziemy jeździli, będziemy jeździli po całym okręgu. Chcemy wystawić pełną listę szesnastu kandydatów, natomiast jest jeszcze parę miejsc wolnych, więc zapraszamy tutaj przede wszystkim przedsiębiorców, którzy chcieliby przeżyć przygodę z polityką, zaistnieć w polityce, młodych ludzi, studentów, a szczególne, a tu mamy jednego studenta.
Jestem. Tak, ja również będę kandydował. E, No i myślę, że będę reprezentował to środowisko studentów przede wszystkim, ponieważ sam studiuję i, i
Szczególnie zapraszamy panie, bo z tym jest zawsze problem, ponieważ musi być parytet na liście trzydzieści pięć procent kobiet, to muszą być kobiety.